Słuchajcie, hej! Oczy, uszy nastawiajcie, hej! Jedną bajkę dla was mamy, hej! Ja to sobie sama zrobię. Lepiej ci znać coś do jedzenia. No dobrze, dobrze, już szukam. Tylko nie denerwuj się tak czasem. Tu nic nie ma. Tak? I sole. Au, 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 au. To ja się i Małgośka strzeżnęła kopciuchy. No co tak wyjedzie? Zęby! Wiedziałam, że tak będzie trzeba było zbudować normalną chatkę z drewna. Eo, eo. Eo, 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 Zęby psują się dlatego, że za dużo jest słodkiego. Eo, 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 eo.
Zośka miała.
A miałam je zamknąć w klatce. Żartuję z panem tymi zębami, lecz ich bycie nie słyszałam. M jak miłość. M jak miłość. Baby jeżdżę! Pali się! Lecą to pali się! Pali się!
Znowu.
Znowu gapi. A niech ich spokoju!
Nie wiesz.
Nie wiem, z oglądamy. Oglądamy! Cicho, baby! Zobaczcie, co przyniosłem. Co? A co? A co to? Jakiś stolik chyba. Po co ci ten stolik, wilku? To jest zaczarowany stolik.
Serii?
Serii nakryj się. O! Można tylko jeść i oglądać seriale. Stoliku, babu, stoliku, pozwól, stoliku, nakryj się. To zepsuty stolik. Chodź z nami, wilku, mam jeszcze paluszki. Życie, życie, jest na trening, ale ja wolę bieganie bez kosza. Potrenuję trochę bez obciążenia. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Nakrył się. Jak wąsek strych. Nakrył się. Co my tu mamy? Jajko, sól, a jajo. Pies się nie gra. Cały kosz. A to miał być problem dla babci na cały tydzień. Czy to twoja sprawka, wilku? No No nie twoja. Nie. A to co? Au, ała! Dobrze ci tak zapamiętasz, że żołądek to nie śmietnik. Ała! Pali się! Ratunku! Policja! Pali się!
Ja chyba.
Znowu! Ja chyba oszaleję.
Nie słyszałam.
Nie słyszałam końca serialu! Co tym razem się wydarzy? Ała!
Czemu?
Czemu on tak wyje? Bo zeżarł tygodniowe zapasy babki. Niemożliwe! Możliwe! Ała! Eo, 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 eo. Brzuch na dęty, macie rację, trzeba zrobić operację. Szybciej wyzdrowiejesz, jak się rozruszasz. Raz, dwa, trzy, cztery, ała, trzy, ała, cztery. Hej, ho, hej, ho, do pracy szło. Hej, ho, hej, ho, do pracy dzisiaj niedziela. Śmieszko, po co tu przyszliśmy? Bo mam sprawę do was. Jak? Jaką sprawę? Nie bądźcie takie ciekawe, moje krasnale. Nie widzieliście rzeźni krasnali? A, to na pewno ta banda, co szaleje po drzewach jak małpy.
Przecież na krasnale. Wołaj krasnoludków.
Krasnale!
Ej, tam za parawanem!
Pali się! Ratunku, policja, pali się!
Znowu.
Znowu zamknij. A nie w spokoju!
Co się tym razem?
Co się tym razem wydarzyło? Uszkodzona, pierwsza pomoc udzielona. Eo, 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 eo.
Śnieżka, orety.
O rety, co wam się stało?
Andrzej? Tak?
Tak się kończy niebezpieczna zabawa.
Chłopaki.
Chłopaki, przecież nie jesteście dzieje. Przez telewizję myśmy mieli to samo po komputerze. Ale na szczęście zepsuł się i wywaliłam go przez okno.
Cichu.
Karetka. Eo, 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 eo.
P.
Te seriale to pułapki, zabieramy ślepe Albo po jabłuszku, albo kubek mleka. Ale w dechę wyglądacie. Jak prawdziwe babcie. A umiecie robić na drutach? No co ty, muszą oszczędzać oczy. Eo, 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 eo. Już widziały się z doktorem, obie mają gardła chore. Eo, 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 eo. Rzeczy łoj, każda wrona o tym rzeczy łoj. Głowa pęka od problemów łoj, nawet najbardziej zdrowemu łoj, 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 łoj. Smutna bajka, paradoka, paradoka.
W finale IX Festiwalu Teatrów Przedszkolnych wzięło udział 15 łódzkich przedszkoli. Jury przyznało 5 równorzędnych nagród dla Koła Teatralnego z Przedszkola 173, Koła Teatralnego Piccolo z Przedszkola 199, Zespołu Teatralnego Grupa 7 z Przedszkola 48, Zespołu Teatralnego Leśne Ludki z Przedszkola 17, Zespołu Teatralnego Animki z Przedszkola 90. Zespół z Przedszkola 173 otrzymał nagrodę rzeczową ufundowaną przez łódzkiego kuratora oświaty. Jury przyznało także dwa równorzędne wyróżnienia dla Małej Grupy Teatralnej z Przedszkola 97, Zespołu Teatralnego Przyjaciele Krasnoludków z Przedszkola 139, Zespoły z Przedszkola 199, 48, 17, 90 otrzymały nagrody rzeczowe ufundowane przez Moje Bambino Espeso. Wszystkie nagrodzone zespoły otrzymały oprawione prace plastyczne, dzieci otrzymały nagrody książkowe. Jury konkursu plastycznego dla dzieci przedszkolnych, Moja ulubiona postać bajkowa, przyznało 5 równorzędnych nagród: Piotr Sikora Przedszkole 28, Inka Nowacka Przedszkole 214, Zuzia Dałkowska Przedszkole 160, Mateusz Chełmieński Przedszkole 214, Daria Łasek Przedszkole 28 oraz 5 wyróżnień: Kamil Szurgot Przedszkole 200, Basia Siwicka Przedszkole 4, Julia Wiliewicz Przedszkole 28, Martyna Teodoru Przedszkole 207, Mateusz Wojcieszek Przedszkole 218.